Myślisz, że patche nie mogą wychodzić częściej? Otóż mogą, bo dziesięć zero siedem już za kilka dni. Najważniejsze, kojarzycie tę wyspę tutaj na północy? To jest wyspa startowa ewokerów. Tam swego czasu została zamknięta też Raszageth w Azkabanie. No to lecimy teraz robić tam content. Będą znajdźki, będą ulepszenia Dragon Ridingu, będą rarki, będą questy oraz nowe smocze wyścigi. Na wyspie znajdziemy też nowy content do robienia solo, jakieś tam vault. Powiedziałbym, że to takie luźne połączenie Torghastu i wizji N'Zotha, ale takie naprawdę luźne. Ogólnie macie klucze, którym otwieracie drzwi, zdobywacie je na Forbidden Reach w otwartym świecie. Klucze używacie do otwierania drzwi w Vaulcie, za którymi czeka was jakaś zagadka, rare mob lub inne gówno do zrobienia, a wykonanie tego daje nagrodę. Nagroda przyda wam się do ulepszenia nowego dostępnego ringa, który wydaje się dość silnym itemem i pewnie maksymalnie ulepszony będzie bisem dla większości klas, jak nie dla każdej, aż do końca patcha. Jak klikniecie C i wejdziecie w reputację, to szybko zauważycie, że jedna z Dragonflightowych reputacji wydaje się być niemożliwa do wbicia. No to to się zmieni. Frakcja Furbolgów przywita nas z otwartymi ramionami, oferując nowe questy, reputacje do wbijania. Dostaniemy też przeróżne systemy do nadganiania, między innymi reputacji. Będziemy mogli sobie wybrać frakcję, u której chcemy dostać więcej repy, czy dodatkowe questy oraz pojawią się vendorzy z nowymi śmieciami oraz mountem. Za to nowy World Event pozwoli wam na więcej możliwości zdobywania gearu, przydatne przede wszystkim na altach. Z klasowych zmian to pojawiło się dość sporo. Właściwie to dość w chuj sporo, więc musicie sobie sami sprawdzić, bo za słabo się na tym znam, żeby ocenić. Co jednak mogę powiedzieć, to Paladyni Retri dostali reworka. System profesji również dostają trochę zmian i lekkie wizualia i jakieś tam gówno, nie wiem, nie czytałem. No i dobra kurwa, gdzie jest ten gość, który od trzech lat mnie pyta, kiedy w końcu Heritage Armory się pojawią nowe? Patrz to, orki człowiek dostaną swój questline na taki właśnie armor. Wracając też do orka i człowieka, to dostaniecie nowe kolory włosów, bardzo kolorowe. Monk będzie mógł teraz zostać też innymi rasami, między innymi Goblinem, Worgenem i Lightforged Draenei. Podobało się? Zajebiście. Zostaw suba, łapę w górę. Siemano.